Lati robię transmisję właśnie, nie?
No dobra, to rób, zaraz tam do ciebie wejdę.
Poczekaj.
Słuchaj, to było na kompie, teraz miało być chyba na PlayStation, nie?
Aha, ale to jest pewne, że wyjdzie na PlayStation, bo może wyjść na konsolę, ale na Xboxa przypuśćmy, wiesz jak nie?
Nie, właśnie tam czytałem tam całą tę recenzję, te wszystkie wypowiedzi, to chcą najpierw na PlayStation to wypuścić. Bo
O, to się tak nazywała ta gra. Horizon Zero Dawn. Tak to się nazywa. I to wyjdzie, to jest Procar 4K, to jest to, ja. Stary, no kurwa, zapraszam na YouTube'a i proszę zobaczyć tą gierkę. No kurwa, mać, to jest niesamowite, nie? Jak ta gra wygląda, jak ona już tutaj chodzi na tych gameplayach. Ale gameplay, nie patrzysz tam żadnych trailerów, nic, kurwa, żeby nie było, że kurwa, tak jak ja się napaliłem, co to było? Umbrella. Na Umbrellę stary się napaliłem, kurwa, kasę włożyłem wszystko i dobrze, że nie kupiłem, bo kurwa się mi kazał obejrzeć gameplaya.
A,
Kurwa, jak ja zobaczyłem gameplay, to wyjebałem w chuj cały kurwa świat.
Umbrella to jest Resident Evil, jeśli się nie mylę, chyba tak.
Ale to jest jebany, stary, kurwa, graficznie to, wiesz, jak trailer jest kosmiczny.
O ja pierdolę!
Na trailerze to sikałem, ale...
Jasiu, Jasiu wylosowało mnie dwa tiery wyżej ode mnie. To będzie po mnie.
Zobacz tylko, no kurwa, teraz jest jakiś nowy gameplay, no widzę.
Ty tam,
Kurwa, jak ona się tu rusza.
Jasiu, ty tam jak skończyłeś, to masz tam jakiś czołg na piątym tierze może?
Kosmiczna gra, naprawdę będzie kosmiczna. Kosmiczna jest jak chuj. No, jest nowy gameplay. PS4 Pro 4K. Ale w ogóle te zwierzęta tutaj, zobaczcie, jak oni tworzą te zwierzęta w ogóle, to jest kosmos, nie? Jak ciekawy to świat, jaka to musi być ciekawa historia w ogóle, no coś naprawdę, kurwa, czego jeszcze nie było.
To jest średni.
No to jak ona go tutaj chwyciła, kurwa, elegancko, jeb go na ziemię.
Kurde mać. Ja pierdzielę, siódme tiery są. Ale przejebane.
No coś nowego, nową broń ma jakąś toporek.
A KV jest? Jest KV-ka.
Jakaś włócznia.
O! <laughs> Jaki nick ma KV-ka, ty szalona Jadzia. <laughs> Ja pierdolę.
Nikt to ma fajny, kurwa, na kolana psie. Tam ma fajny.
Szalona Jadzia.
Patrz, wchodzi po tym, kurwa, po tej żyrafie wchodzi. O ja pierdolę, to się nie spodziewałem.
Och, jak mnie rozjebie, to wyślę prośbę do niej, może to będzie Polak.
Nowy gameplay, muszę napisać na afisza.
Albo kobieta.
Proszę zobacz profil.
To zaraz, teraz nie mogę, jak mnie zabiją, to dopiero wtedy, teraz.
Patrz, przejęła tego dużego, kurwa. Ale kosmos. Ja pierdolę. Myślałem, że to jest nie do ruszenia, to gówno. Patrz, ona tę mapę jest na tego, kurwa. Coś ja się nie mogę doczekać tej gry, nie? Ja to na tą grę już wydał pieniądze, kurwa.
Nazywa się Horizon Zero Dawn.
Ja pierdolę.
Teraz oglądam nowy gameplay. No myślałem, że obejrzałem wszystkie. Zobacz sobie, co tu się dzieje.
Kurwa.
W ogóle wow. Stary, no nie wiem, no pomysł jest szalony, kurwa.
Szalona Jadzia gra KV jedynką. Szalona Jadzia, szalona Jadzia. Dobra, zobaczę, czy to w ogóle jest.
Solówka, no ale na pewno przygoda, kurwa, tutaj nie jednego, kurwa, zaskoczy i zadziwi, ale sama animacja, jeśli chodzi, wiesz, to jest. No a tutaj nie było trybu walki w ogóle, tylko pokazali, że gdzieś mogę to wejść. O kurwa, super.
Muszę to zobaczyć.
No, to na pewno. To jest tytuł, którego nie można pominąć, to 100%. Za sam ten świat i za sam pomysł.
Szalona Jadzia.
Super.
Moje języki.
Tu jest Horizon Zero Dawn, 20 minut gameplay. Coś nowego?
A to nie jest chyba Polak.
Już jest milion wyświetleń? Kurwa, znowu czegoś nie widziałem. Widzisz, że było mnie tydzień, kurwa, pojechałem sobie na kurs, patrz, przyjechałem, kurwa, i tyle zmian. O, future, kurwa.
O, to Polak, zajebiście.
No, to trzeba obejrzeć. To można obejrzeć. Jest 20-minutowy jakiś, z jakiegoś...
Dobra, ja bynajmniej wyłączę mojego streama w takim razie.
Zostaw przecież, kurwa, no ale muszę wysiąść sobie popatrzeć na YouTubie, a ty tam zaś sapiesz. Gdzie to impreza? Już tam idę, zobaczę.
Po to nie.
A czemu masz wyłączać, bo co?
No jaki jest sens?
Dołącz do sesji i zobacz transmisję. Jak wchodzę w transmisję, zostaw. Wgrywa się 0%. Nie no, tego kurwa też nie widziałem. Widziałem podobny. Tutaj jakimiś linami coś kurwa spierdala. Jestem, ale mam pogłos. Ty, jakie opóźnienie w ogóle. Teraz dopiero słyszę to, co mówiłem, kurwa minutę temu.
No to jest, wiesz, od 8 do 10 sekund gdzieś masz opóźnienie w stosunku do na żywo, nie?
<laughs>
O, mam pierwszego widza na antenie, to pewnie ty.
Teraz dopiero słyszę to, co powiedziałeś, od 8 do 10 sekund. Dopiero teraz to powiedziałeś. Tak jest, nie, do ataku, pomocy.
Pierwszy widz na antenie to jest Lati we własnej osobie, zaszczycił.
Teraz powiedziałeś o pierwszym widzu. Ale opóźnienie.
O ja pierdolę, szóste tiery. Aby to szło.
No oczywiście, że tak, kurwa. Mówiłem, że wejdę.
Polska flaga jest.
Szansa, jedziesz, kurwa.
Szóste tiery są, także nie będę miał pewnie większych szans.
Nadciąga nieprzyjaciel.
Jeden tier wyżej jak ja.
Musimy go zniszczyć lub zająć jego bazę. Jedziemy!
Niestety.
Dwie arty, dwa niszczyciele. Ile ciężkich, ja pierdzielę.
Dobra, jedź za nimi, kurwa.
To no, to tak nie działa. Zwiady pojechałem na razie do przodu, pewnie sobie jadą, może wyspotują kogoś. Wyłączę tempomat, niech sam jedzie na razie. Trzeba nauczyć
No widzę, widzę, no szybkie są.
się kątowania, ustawiania się do strzału. Zwiady są szybkie właśnie. Średni przy mnie jedzie. A stanę gdzieś na górze, bo będzie ciężko przebić.
O, to się nazywało Ghost Recon Wildlands.
No.
Tak to się nazywało. Ale jest jeszcze jedna gra. Też będzie warto na nią zwrócić uwagę. Ona wyjdzie chyba najpierw na PC. Escape from... Tu jest napisane, co to jest. Torkej... Torkoj, co to kurwa jest napisane? Escape from Tarkov. Jedź tam kurwa, atakuj go!
To nie jest takie proste, jakby ci się wydawało.
W prawo, w prawo jedź! Jedź w prawo, bo ci zasłania... No jo, ale w prawo jak pojedziesz, to się schowasz za tym kurwa. Ale szybki jest. W prawo, prawo, prawo. Za wolno, tu musisz przedniego strzelić.
Gąski mi... Gąsienicę mi rozwalił, naprawiają. Na razie nie mogę. Mam rozwalone gąsienicę. Zaraz będę miał naprawiono.
Pięknie, rozjebany.
Już. Artylerię jebią, ja jebę.
Ta? Nie możesz jechać, a?
Artylerię napierdalają jeszcze.
Gość jest naprawiona, jedziesz. To spadł jakiś pocisk, kurwa, widziałeś to? Z góry też spadło, tam z tej góry ktoś do ciebie strzelił chyba.
No, artyleria.
Bo kurwa coś ci przeleciało nad głową. Ale wkurwa mnie ten pogłos. No, artyleria, aha. W ten sposób walą.
Kurwa, nie wiadę.
Czyli byłeś oznaczony pewnie, kurwa, że strzelali.
Wyspotował mnie zwiat i artyleria wiedzie i strzela parabolą.
No masz po lewej, no jeszcze, jeszcze, jedź.
Nie, nie podjadę po tę górę, no co to?
Za duży...
Nie podjadę.
No rozumiem, rozumiem.
Mam gąsienicę uszkodzoną w dodatku jeszcze.
To nie podjedzie, no widzę, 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 że nie podjedzie.
Dobra.
Musisz założyć...
Na razie wam.
Hej, hej.
Jutro.
Do jutarka.
Jedź, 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 Paweł, jedź, jedź. Nie ma co kurwa tutaj się kurwa czaić.
Nie, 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 nie.
Tam jest takie zamieszanie teraz, jest twój.
Ogień artyleryjski, kryć się!
Nie, na razie nikogo nie zabiłem.
O kurwa.
To co widzisz, to są tylko trzy przebicia, nie? Ale przebicia są więcej punktowane do PD czołgu niż zniszczenia, nie?
Za tobą coś wybuchło. Jest ogień.
Dwie artylerie i trzy ciężkie zostały.
Na kwadracie A2, weź no kurwa, pokaż mapę. Są za tobą, na A2, źle jedziesz w ogóle, to zły kierunek brałeś. To nikogo nie ma, Paweł.
Już zawracam.
Gdzie ty kurwa jedziesz? O, tam są, widzisz na A2.
Już zawracam. To nie jest szybki czołg, także wiesz.
Za długo, za daleko jedziesz. Cofnij, cofnij, bo tam nic nie ma.
No jak nie ma, ciężki jest. Jest ciężki tam.
He, he, ale tu w miejscu mogłeś nawrócić. Teraz jedziesz dookoła, to nie objedziesz tego.
Dobra, no skoro zawrócę, nie ma problemu.
Ale w miejscu musisz obrócić, kurwa. Tu jedziesz dookoła, tam za daleko jedziesz. No tam, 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 dobrze, dobrze, no tam. Tu jedziesz po tych kwadratach zewnętrznych, a oni są na początku. W tamtą stronę właśnie. Z tego co się wyświetliło, czekaj, 14-5, zostało pięciu.
Nie, nie, nie. Został ostatni czołg do rozjebania.
Wsparcie. No tam jest jazda.
Ostatni czołg został. I to ciężki. Przyjmują bazę, także.
O, w tych kwadratach jak się poruszasz, powolutku. Coś, ten artyleryjski został. O, rozjebałeś drzewo.
Wszystko.
Masz swoje drzewko.
Wszystko, wszystko. Wszystko już.
No będzie z górki. A, zaś w drzewo, kurwa, to się opóźniło. O.
Widzisz, niepotrzebnie tam jechałeś, kurwa, trzeba było się od razu odwrócić. Premium, zniszczony, uszkodzenie, przebicia, doświadczenie załogi. A widzisz, jest jakiś premium. Co to jest premium?
To jest tak zwane konto premium. Z premium masz za bitwę więcej srebra, więcej PD, a nie mając premium masz tego srebra i PD masz o połowę mniej. Premium dostajesz na start, jak kupujesz sobie World of Tanks, to znaczy ściągasz. Ja dostałem za darmo na 9 dni. Zostało mi 4 dni, czyli 5 dni gram w czołgi.
Mhm.
Idę se po drzewku do Black Prince'a na siódmym tierze. Widziałem go w akcji na YouTube.
A którym ty jeździsz, kurwa, czołgiem tutaj?
Niesamowity jest.
Churchill jakiś.
No to jest ciężki na piątym, a idę do siódmego. Potem będzie Churchill 7 i Black Prince to jest na siódmym tierze już czołg. Ale trzeba bardzo dużo PD zdobyć, żeby... Najpierw trzeba tak, zdobyć PD,
Ha, jeśli masz opóźnienia lub wzbód wolny, czołg elitarny.
najpierw trzeba zdobyć PD, żeby zdobyć... Żeby opracować czołg.
Patrz, konto premium umożliwia zdobywanie 50% więcej srebra, 50% więcej punktów.
Tak. Tak.
Idź w chuj. Dlatego to się nie opłaca, nie lubię takich gier.
Ja dostałem, wiesz, na 9 dni, jak World of Tanks ściągnąłem, nie? Od razu.
No ale tu piszę, że stary, jak masz konto premium, to dostajesz 50% wszystkiego więcej, kurwa.
No tak.
No to ja pierdolę.
No tak. No.
To byś normalnie, gdybyś miał premium w tym momencie, to byś dostał jeszcze, kurwa, raz tyle.
No ja mam premium, bo dostałem na 9 dni, jeszcze 4 dni mam.
No rozumiem, no ale tylko 9 dni cię to obowiązuje, czyli jak dojdziesz do tych zajebistych, kurwa, czołgów i do tych zajebistych kwot, no to już tego nie będziesz miał, chyba że zapłacisz, kurwa.
No chyba że zapłacę.
No właśnie, no, są tu ludzie, którzy, kurwa, wiesz jak, są maniakami tego, podejrzewam, kurwa, na tyle, żeby zapłacić, kurwa.
No są.
W okolicy są jednostki wroga.
A, jeszcze ten, to ci miałem mówić, ta gra, ta druga, co jeszcze jest, kurwa, ciekawa jak skurwysyn, nazywa się Escape from Tarkov. Kurwa, w tej grze to broń, kurwa, tu jest rozłożona, stary, na kurwa, 15 części, kurwa. Nawet śrubki się tu wykręca w tej broni, kurwa. W każdej broni zresztą, nie? Jest tak, stary, dopracowana broń, masakra jest, nie? Mega duży nacisk jest położony, kurwa, na budowę broni, kurwa, i w ogóle, kurwa, nie? No jest kosmiczna. Tak samo jest zajebista w chuj. To było ta, Tarkov, później był ten Ghost Recon, ten Horizon. To jeszcze była jedna gra, to była. Ta z zombimi jest taka sobie, to twórców The Last of Us'a. Ale tu wysyp jest, tam jest, ty kurwa, wysyp zombie. Falę zombie zabijasz, kurwa. Ja ona się nazywała, zaraz ci powiem.
Kurwa, naprawdę, tytułów nie możemy, kurwa, w ogóle przepuścić, kurwa. Upcoming, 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 gdzie tu jest pan Mati? Jego, kurwa, oznaczenia. Bo ta mafia to taka se, kurwa. Mafię to trzeba lubić, kurwa. Ale prezentuje się dosyć ciekawie. A ta gra nazywa się, jeszcze mówię, Days Gone. To jest The Last of Us'a. No i to są te gierki, kurwa, które nadchodzą, kurwa. To będzie ostra siekana. No ja gdzieś tam, kurwa, ten główny, czy nie? No zero mam, kurwa, znowu, co jest? Ścieżka do Black Princa. O, gdzieś strzela, coś jest, coś się dzieje. W drugą stronę strzela, w lewo, zobacz.
Nie, nie, nie.
Tam jest jazda. O, jest, jest.
Jak jest na biało, to go nie trafię, wiesz?
Teraz.
Nie trafię go, jak jest na biało, no co ty.
Jeszcze raz, ciulnij mu, zajebiesz go. Jest twój.
Na biało to jest praktycznie nietrafiony, na pomarańczowo jest średnia szansa na penetrację, na czerwono jest duża szansa na penetrację pocisku, także to tak nie działa.
Aha.
Jest poza...
To leć tam, kurwa.
Nie, nie.
Jest! Minus 20, kurwa.
Ja nie pojadę tam, bo jest artyleria, są niszczyciele, to tak nie działa, że jedzie sobie na... Pojadę na pałę, to mi...
No to podejdź bliżej, kurwa.
Pojadę na pałę, to mi...
Pewnie niewiele ci brakuje.
Pojadę na pałę, to mi rozjebie czołg, to tak nie działa.
No to tu jest, patrz, kurwa, blisko. No tu jest, bliziutko, patrz, no kurwa.
Ała! Gąsienicę mi artyleria rozjebała, widzisz? Zajebiście. To tak nie działa. Gąsienicę mi artyleria rozjebała. Naprawiają mi się. Kurwa. Ja pierdolę.
Ale mam opóźnienie, coś ty, ja mam opóźnienie na mapie i w grze w chuj, nie? Ty jak mówiłeś ała, to ja dopiero teraz to zobaczyłem.
No.
Czekaj, ja to wyłączę, kurwa, o.
Dobranoc. Dobranoc.
Słuchaj, Paweł, kurwa, i wyłącz to, wyłącz tę transmisję. To jest bez sensu, ja widzę z opóźnieniem, kurwa, prawie minuty, kurwa.
Wyłączę. Na transmisji zawsze jest opóźnienie od 8 do 10-12 sekund i tego nie przeskoczysz.
Strasznie, strasznie, strasznie to przeciąga.
I tego nie przeskoczysz.
Ja nie widzę tego, co bym chciał zobaczyć, kurwa.
I tego nie przeskoczysz.